Witam serdecznie, szczęść Boże. Zanim przeczytam dzisiejszą Ewangelię, to chciałbym Was zaprosić do tego, żebyśmy spojrzeli na tą Ewangelię jak na lustro. Niech ta dzisiejsza Ewangelia będzie takim lustrem. Oczywiście każdy z nas może zobaczyć co innego. I to dobrze. I nawet zachęcam Was do tego, żebyście podzielili się dzisiaj w komentarzach tym, co widzieliście, co zauważyliście. Ja chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić tym, co ja zauważyłem. Może zobaczycie to samo, a może coś więcej. Więc dajcie znać, jeśli zobaczyliście coś więcej. A przeczytam bardzo znaną Ewangelię, którą wielu z nas zna na pamięć. Jest to bardzo znana Ewangelia według świętego Łukasza, więc kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. I prawdopodobnie te dwa ostatnie wersety to już cytowaliście z pamięci, bo ta Ewangelia jest dość znana. Więc spójrzmy dzisiaj na tą Ewangelię, posłużmy się tą Ewangelią jako, jak lustrem. Spójrzmy w nią jak w lustro. Pierwsze, co widzę, to to, kim jest Jezus, jaki jest Jezus. Jezus na pewno nie jest obojętny. Jezus, dla Jezusa wszystko jest ważne. Każdy szczegół mojego i twojego życia. Chociaż niektórzy twierdzą, że jest inaczej. Na przykład Marta zadała pytanie, czy ci to obojętne? I jeszcze powiedziała tak, powiedz jej, żeby mi pomogła. Przecież Jezus nie powiedział Marii, pomóż jej. Często ludzie właśnie tak, tak mówią. Jeśli Bóg jest, to niech zrobi to i to. Jeśli jestem kochany przez Boga, to niech Bóg w moim życiu zrobi to i to. A Bóg często tego nie robi, co byśmy chcieli, żeby zrobił. On bardziej prosi nas, żebyśmy my Go posłuchali i zaczęli robić to, co On chce, żebyśmy robili. Wtedy nie będziemy wkurzeni, nie będziemy zawiedzeni, nie będziemy zdenerwowani, nie będziemy pełni niepokoju, będziemy szczęśliwi.
Bo wybierzemy najlepszą cząstkę, której nie będziemy pozbawieni. A ta cząstka, to słowo, jak ziarnko gorczycy, wyda wielki, wielki, wielkie drzewo. Wyrośnie z tego wielkie drzewo. I będzie to dla nas dobre, bo to będzie nasza wiara, taka, taki fundament, oparcie w chwilach sztormu. A wiemy, że w tej rodzinie pojawi się taka chwila. Będzie to śmierć Łazarza. Łazarz umrze, wcześniej zachoruje, a Jezus się nie pojawi tak szybko w ich życiu. To nie znaczy, że nie, nic nie będzie wiedział, co się w ich życiu dzieje, bo będzie wiedział, bo do, będzie mu doniesione, że Łazarz choruje. A Jezus specjalnie przedłuży swoją, swój pobyt w jakimś tam miejscu i nie przyjdzie od razu z pomocą, bo będzie wiedział, o co chodzi, będzie wiedział, dlaczego to robi, ale o tym będzie, mów, będzie mowa już w Ewangelii według świętego Jana. Mam nadzieję, że znacie ten fragment. A jak nie, to go przeczytajcie. Czyli Jezus jest obecny w twoim życiu zawsze. Nawet jeśli Go nie czujesz, nie doświadczasz, to On jest obecny w twoim życiu, bo o tym mówi Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Też go znamy na pamięć pewnie. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Czemu Bóg miałby nie być obecny w twoim życiu? On jest obecny, nawet jeśli go nie zaprosiłeś, jak Marta. Marta zaprosiła Jezusa do swojego domu. I jest tam On obecny. Ty go nie zaprosiłeś, może On i tak jest obecny w twoim życiu. Bo jest. Jego imię brzmi Ja jestem. Gdzie Boga nie ma, skoro Jego imię jest Ja, ja jestem? Jest wszędzie. Tylko często go nie doświadczamy. Dobra, spójrzmy teraz na Marię. Maria siedzi u stóp Jezusa. I co robi? Słucha Jezusa. Jezus mówi. Jego słowa są bardzo ważne. Jego słowa zmieniają rzeczywistość. Jego słowa stwarzają wszystko na nowo. Maria w momencie słuchania Jezusa jest stwarzana na nowo. I, i słucha tych słów i zapamiętuje je. Moglibyśmy jej wręczyć także zeszyt i długopis i ona by to wszystko zapisywała.
Czy masz czas na słuchanie Boga? Czy może już wszystko wiesz? Raz usłyszałeś, już wiesz. Nie. Maria nieustannie siada u stóp Jezusa i nieustannie Go słucha. Ona nie odchodzi od Jezusa. Cały czas jest uczennicą Jezusa. A Marta? Marta, choć zaprosiła Pana Jezusa do swojego życia, to jednak nie ma czasu, żeby usiąść i posłuchać, bo jest, jak to święty Łukasz pisze, jest uwikłana, może nawet można by było powie- powiedzieć, bo, jest, bo uwija się około rozmaitych posług. Tak jakby była uwikłana w te rozmaite posługi, te wszystkie relacje, wszystkie rzeczy. Nie ma czasu, po prostu jestem zaganiana. Można by było nawet powiedzieć, że ona jest jak ten człowiek, który biega z taczką na budowie i, i cały czas biega, biega, bo jest taki zapierdziel, za przeproszeniem, że nawet nie ma kiedy zatrzymać się i załadować tej taczki. I tak biega na pusto, nie? I jest sfrustrowana z tego powodu, jest wściekła. Czy ci to obojętne? Ona z autorytetu przechodzi do buntu. Jezus traktowała Jezusa jako autorytet, nadal go traktuje, ale już pojawia się w jej życiu bunt. I, i może być tak, że za chwilę powie: Jezu, skoro tak, to proszę Cię, tam są drzwi, już nie chcę, żebyś był w moim domu najważniejszy. Żebyś, chciałbym, chciałabym, żebyś opuścił po prostu mój dom. Odejdź. A on i tak będzie obecny. No tak niestety stało się udziałem wielu ludzi, że wielu ludzi po prostu nie słuchając Jezusa, nie, nie tracąc tego czasu dla Jezusa, z Jezusem, oczywiście to nie jest strata, to jest, to jest zysk, to jest budowanie samego siebie. I przez to, że siedzimy u stóp Jezusa i Go słuchamy, no często ludzie po prostu nie widzą tego, że, że to coś zmienia w moim życiu, kiedy słucham Jezusa i wypełniam Jego, Jego naukę w swoim życiu, wprowadzam Jego naukę w swoim życiu. Mam nadzieję, że jestem rozumiany. Kim jesteś teraz? Jesteś Martą czy Marią? Oczywiście pojawia się jeden wielki problem w naszym życiu, bo Jezus w naszym życiu jest inaczej obecny niż w życiu Marii i Marty, bo Jezusa w życiu Marty i Marii można było dotknąć. On był cielesny, fizyczny Jezus, można było go dotknąć. Dzisiaj Jezus jest inaczej obecny w naszym życiu.
Zostawił nam Ducha Świętego. Ducha Świętego nie da się tak złapać, nie? Nie da się go złapać za rękę, bo jest duchem, nie ma ciała. Jezus siedzi po prawicy Ojca, wstąpił do nieba. W niebo wstąpił do nieba i tam zasiada, tam przebywa, ale jest obecny w naszym życiu i widzi nas i nie jest mu obojętne, co przeżywamy. I nie możemy go się tak zapytać, zadać mu pytanie tak jak Maria lub Marta. My dzisiaj potrzebujemy pośrednika, pośredników do Jezusa. I to jest wielki problem dzisiaj. Nie chcę mieć pośredników, nie chcę mieć żadnych księży, żadnych liderów, żadnych teologów, żadnych, żadnych osób, które mnie poprowadzą. Ja sam chcę się poprowadzić. Dzisiaj mam smartfona połączonego z internetem, sobie wpiszę jakieś hasło, już wszystko wiem, nie? To jest, to jest moja droga do zbawienia, do pomocy sobie. Nie? Nie, nie muszę być hydraulikiem, nie muszę wołać hydraulika, żeby naprawić spłuczkę. Wystarczy, że mam YouTube'a. Pyk, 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 jak naprawić spłuczkę i sobie naprawiam. Już, już dwa razy tak zrobiłem. Nie wołając żadnego hydraulika, żadnego pośrednika. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Dzisiaj mamy kryzys autorytetów. Ciągle żyjemy w buncie. Czy Franciszek, czy papież Franciszek jest godny tego, żeby usiąść u jego stóp i go posłuchać? Co ma do powiedzenia? Hmm. Papież Franciszek. Hmm. Jedni powiedzą tak, ale wielu powie nie, ja go nie słucham. A Jana Pawła drugiego słuchasz? Tak. A znasz jego encykliki, adhortacje? No właśnie. Trzeba, trzeba być uczniem jakiegoś ucznia, który idzie dłużej od nas, który zna Jezusa. Takim uczniem Pana Jezusa był święty Paweł. A świętego Pawła to bym posłuchał, ale święty Paweł też już siedzi po prawicy albo po lewicy Boga i już tam świętuje, jest nieobecny ciałem. Potrzeba nam innego, takiego kogoś, kto jest realny, fizyczny, kogo można się zapytać. Oczywiście nie każdy chce być nauczycielem. Nie każdy chce poświęcać czas dla innych, żeby uczyć ich, żeby mieć z nimi ten kontakt fizyczny, żeby być obecnym w ich życiu, nie? Jak ojciec duchowy. Chcę być twoim ojcem duchowym, chodź, zaprowadzę cię, poprowadzę cię przez jakiś tam czas. Oczywiście nie mogę cię prowadzić cały czas, nieustannie, Będzie ktoś inny ci pomagał w dotarciu do Jezusa, w zrozumieniu Jezusa. Ja mam kilka takich osób. Pierwszą taką osobą jest Henryk, pan Henryk, nie wiem, czy jeszcze żyje, bo dawno nie miałem z nim kontaktu. Później ksiądz Jan, on chyba żyje, bo rozmawiałem niedawno z nim. Później Krzysztof też żyje, widziałem go niedawno na, na internecie, na, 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 na fotografii. Ksiądz Rafał Jarosiewicz chyba żyje, niedługo wróci z Ameryki. Mam nadzieję, że wróci z Ameryki. No i mam tych swoich nauczycieli, którzy mnie prowadzili. A jeszcze wcześniej siostra Martyna, którą po trzydziestu latach spotkałem. Marzyłem o tym spotkaniu i Bóg wypełnił to, to moje marzenie. Jak miałem dziewięć lat, to, to w Biskupcu była taka siostra Martyna, która mnie przytuliła kiedyś. Przytuliła mnie po prostu, tak dość, dość, dość fizycznie mnie przytuliła. I ja poczułem się kochany. I, i miałem w pamięci to doświadczenie na, przez wiele, wiele lat. A oczywiście odszedłem od kościoła, jakoś tak nie było mi po drodze z kościołem, ale miałem to w pamięci, że siostra Martyna. I spotkałem ją po trzydziestu latach. Przez chwilę porozmawialiśmy. I powiedziałem jej to, że to dla mnie było bardzo ważne, nie? To była taka osoba, która mnie w jakiś sposób doprowadziła do Jezusa. Przez tylko gest przytulenia. Więc my mamy szukać osób, które nas będą prowadzić do Jezusa. My dzisiaj żyjemy w takich czasach, gdzie, gdzie, gdzie chcielibyśmy sami, sami taki w bezpośredni sposób podejść do Jezusa, na adoracji na przykład. Adoracja jest dobra, ale też jest niebezpieczna, bo słuchajcie, bo na adoracji przychodzą nam różne myśli i niekoniecznie te myśli, które nam przychodzą na adoracji, muszą pochodzić od Boga, mogą być też od demona. Demon może nas kusić nawet na adoracji. Mogą to być, być też nasze wymyśl, wymysły, jakieś marzenia, za którymi często idziemy, ale ktoś fizycznie, jakiś człowiek musi nas prowadzić. Na początku są to rodzice, dziadkowie, nauczyciele, księża, a później, a później lider jakiejś wspólnoty, ktoś, kogo słuchamy, z kim możemy usiąść i, i pogadać o naszej duchowości. Masz taką osobę? Chcesz mieć w ogóle taką osobę? Czy modlisz się w ogóle o taką osobę? Czy dopuszczasz w ogóle do tego, żeby mieć kogoś? Marta nie miała nikogo takiego. Nie traktowała Jezusa w ten sposób. Chociaż był na, na wyciągnięcie ręki.
Miała pretensje do Pana Jezusa o to, że, że, nie, że była sama, że, że zajęła się tak wie, wie, wielką ilością posług, rozmaitych posług, że już niczym nie potrafiła się zająć tak na sto procent, bo była sama w tym wszystkim, bo zostawiła Jezusa. I miała pretensje do wszystkich, do Jezusa, do Marii, pewnie sama też do siebie. Często tak jest właśnie z nami, że my mamy pretensje do wszystkich, tylko nie do siebie. A nawet jeśli mamy do siebie pretensje, to nie potrafimy sobie przebaczyć. Jezus jest obecny w twoim życiu i da ci człowieka, który cię poprowadzi. Dlaczego? Bo tak działa Kościół, On to przewidział. Co zwiążesz, Piotrze, na ziemi, będzie związane w niebie. Mówił też to do innych apostołów. Co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. W taki sposób działa Kościół. Kościół jest nam dany. Kościół jest głosem Chrystusa i mamy słuchać Kościoła. Siadając u stóp Kościoła, siadamy u stóp Jezusa tak samo. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Kto was odrzuca, mnie odrzuca. A kto mnie odrzuca, odrzuca tego, który mnie posłał. Jezus działa przez pośredników, także dzisiaj. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia i czekam na komentarze. Może zobaczyliście coś innego. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.